Pokażę ci do której celi. Do tej. Nie do tej, tej całej z obsydianu.
No i jestem tej. Całej.
Nie, z całej z obsydianu. Do tej właśnie. Do tej.
Tej?
Tak.
Dzięki, to jest stolik. I dwa łóżka. Podwójne w sumie.
I dam.
Idę spać. O, co jest? Ty łóżko mam.
O, dawaj mi to łóżko.
O, no.
Dawaj, to i to. Dwa. Oddawaj mi te łóżka.
Idź spać.
Dawaj mi to łóżko. Dawaj. I dam. Masz obsydian?
Nie mam.
Dawaj obsydian. Gdzie masz obsydian?
No nie mam.
A masz w jakimś domu? W którym? W tym ceglanym?
Gdzie mnie złapałeś, tam był. W tym ceglanym, gdzie siedziałeś. Tylko będziesz musiał wykopać, bo leży. Ale nie powiem. Znaczy, no leży pod domkiem.
A masz... Dlaczego mi nie dałeś kilofa? A, dałeś.
No nie mam tu leży.
Gdzie jest mój kilof, któryś mi dałeś? Gdzie?
Ja muszę się teraz zasłonić, bo będę się przebierał.
Ale tu jest. Gdzie? Jak go wziąć?
Ja sobie będę się przebierał chyba.
Jak go wziąć?
Dobra, możesz już patrzeć.
Jak go wziąć? Jak go wziąć?
Normalnie. Przecież.
A, i daj mi, bo chcę cię zamurować.
A, muruj mnie. Ja się już przebrałem.
Czekaj. Nie zniszcz tych drzwi.
I się nie da zniszczyć.
Tu.
Jak się bierze kilof?
Może...
Nie! Mów mi, jak wziąć obsydian. Gadaj.
Co?
Obsydian. Masz dożywocie. Jak wziąć obsydian do łapki?
A jak powiem, no to nie będę miał dożywocia?
No, będziesz miał dwa prawdziwe dni.
Okej. No to jest...
Dwa prawdziwe...
Nawet jest wykopana już podłoga. Jest tam gdzieś w rogu wykopana przy skrzynce i przy łóżku i to...
Weź!
Co?
Jak wziąć obsydian do łapki z mojego ekwipunku?
Ale skąd? No normalnie musisz wyjąć coś ze siebie i wziąć gdzie indziej, albo wyrzucić i wziąć obsydian sobie.
Dobra, wyrzucam to. Wyrzucam to do celi, jak będzie tam nagroda. Kogoś czekała. No i jak? No i jak? Jak mam wziąć? Teraz co?
Teraz co? Idź do mojego domku i kup go.
Nie, ale mam już wykopane z podłogi. To jak?
Oh my god.
Ci już nigdy nie wypuszczę. Nie wyjdziesz. Co? Ty się śmiejesz, Kuba. Ty się śmiejesz.
<laughs> Nie wiesz.
Nie kop tego!
Nie kopię, nie da się pić.
Oj, gdzie ja wpadłem?
Że będę miał takie drzwi też. To jest takie A. What?
<laughs> Mogę ci to...
O, teraz już ty będziesz.
Dam ci dźwignię.
<laughs> Ja to tego wykopię. <laughs> Ja to wykopię zaraz. Nie będzie działać.
No i co?
Wykopałem.
No i co?
No i co? Nie mogę nic wyjść. Ale mam...
Nie może.
Kurde, mam tylko jedno siano. Zgaszę wszystko i mnie już teraz nie znajdziesz. Gdzie będę?
Znajdę. To ja idę na shift.
Masz drewno. Możesz sobie zrobić kilof drewniany. Nie rób sobie kilofa, to będzie nie fair. Dawaj mi to drewno!
Ty nawet nie mogę zrobić desek na crafting.
Dawaj mi to drewno!
To mój stolik, już go postawię tutaj sobie mogę robić.
Dawaj drewno!
Nie mam jak dać nawet, bo tu obsydian. <laughs>
Czekaj pan. Panie!
Ja jestem w innej serii. Skąd ty masz? Skąd ty masz?
Wykopałem se z innej celi.
A no tak w sumie.
Wypuszczę cię, znaczy będziesz miał jeden dzień prawdziwy.
No. A Minecraftowy?
Ale jak nie wyjdziesz,
No.
ale nie, będziesz miał 2 dni, oddaj ten obsydian. Oddaj ten obsydian.
Tam rzuciłem.
Oddałeś? Masz?
Tam rzuciłem. Nie mam go. Tam rzuciłem.
Nie.
A ja tego to nie wiem.
O. Dobra. Teraz oddaj ten stolik. Oddaj ten stolik.
Dobra.
Dawaj.
<clears throat> Pan odpuści jeden dzień za jeszcze dorzucenie dwóch pochodni, jednego oczka i patrz.
Nie.
Za to, to, to i to.
Daj.
I to. I to.
Chodź tu, podejdź tu, mały.
I to, to. I to, to, to.
Mały.
Co?
Chodź no. Chodź.
Au! Au!
Dawaj mi ten stolik i nie gadaj.
Tam masz.
Wszystko, co masz. Jedzenie też. Czy jedzenia nie wiesz? Nie, daj jedzenie. Daj całe jedzenie. Całe. Miałeś stak. Widziałem to. Stak. Całe, całe, całe.
Dobra.
Całe daj. Całulutkie. Będziesz miał obiady.
A zawsze wiesz.
Ostatnie dawaj. Dawaj. Dałeś?
O kurde.
Daj. Gdzie on jest?
<laughs> Leży na podłodze. Ja już nie mam.
Ile ich jest?
Ponad stakę.
Ej, nie.
<laughs> Nie ma się schować.
Czekaj, za chwilę przyjdę.
Jest tak?
Za chwilę przyjdę. Dam ci tarczę do zabawy.
O! O! Lubię się bawić sobie tak.
Ci tarczę do zabawy.
Jak to się mówi?
Nie mam, a to mam. To jest.
Gościu, daj mi cię klapnąć. Bo lubię cię klapać. Daj mi cię klapnąć. Daj mi cię klapnąć. Podejdź tu, podejdź tu.
Podeszłem.
Nie trzymaj tarczy. Bliżej. Nie trzymaj tarczy. Już.
Po prostu możesz nie bić, dawaj, bij.
Nie potrzebuję.
No, a mogę ci ją wyrzucić, patrz i bij.
Idę po ci zbroję. Tobie zbroję. Nie mogę tego pójść. Ej, gdzie jest żółta? Ja chcę żółtą skórzaną zbrojkę. Gdzie można takie kupić? Ej.
Ja to nie wiem.
Skórzaną zbrojkę. Kuba. Po co? Dobra, to już idę. Nie trzymaj shifta.
Nie trzymam.
Nie trzymaj shifta. No zakaz trzymania shifta. Nie trzymaj shifta! Nie trzymaj!
Nie trzymam.
Oba. Zostawcie łapkę w górę, widzowie. Ej!
No?
Ale ja chcę skórzaną! A. Wyjście takie diamentowe jakie? Tu? Tu? Nie tu. Nie tu. Tu? No gdzie?
Nie, nie.
Nie tu? Nie tu? Gdzie? Nie teleportuj mnie.
Skórzana zbroja pomarańczowa. To musi być więźniem. Yo, siema, z tej strony Dominik, dzisiaj nagrywamy pierwszy odcinek z Minecraft Sims. Weź! Nie rób tak. Teraz pomaluję. Szysz. Skórzaną zbroję, no bo ty musisz być więźniem. Gdzie ty jesteś? O tam. Gościu! Gościu! Mam na ciebie zbroję. Nie możesz mnie uderzyć. Jestem Herobrine. Nie możesz mnie uderzyć. Jestem Herobrine. A ja ci mogę. Jestem Herobrine. Jestem Herobrine.
Ty rzeczywiście nie mogę.
Mam czerwone oczy. Nie bij mnie. Jestem Herobrine.
Ty. Jeszcze nie mogę uderzyć.
Widzimy się za chwilę, widzowie. Widzimy się za chwilę. Siema, dziwny asteroido.
Myk. Myk.
Jestem z innego kraju. Jestem królem.
Ale z kosmosu, więc mogę cię teraz odrzucić moją supermocą. Ja! Ty nie mogę cię walczać.
Jestem królem. A ty powinieneś mieć game moda. Ty weź sobie game moda. Ja też będę miał game moda. Siema, dziwny asteroido. Nie mogę cię uderzyć. Jak to się stało?
Ja jestem mocny. Nie wydostaniesz się stąd. Dziwna asteroido.
Nikt mi puka! I tak!
Nie rozumiem cię! Nie gadaj do mnie po portugalsku czy jakimś tam.
Kiedy się nie znasz na językach, to jest
Cicho bądź!
Iwański, zielonojański.
Liwański, zielonojański.
O, dzięki.
Do celi! Do celi!
Dobra, już szedłem.
Ale nie do tej.
Do tej.
Się kopiuje. Się kopiuje.
To ja kopiuję. A, o,
Obsydian. Obsydian. Nie wiem. Daj mi. Daj. Już daj.